Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Mateusz z kanału Brick History. W dzisiejszym odcinku wie, przez wielu z Was wyczekiwana recenzja Shermana M cztery A trzy E osiem, czyli dobrze Wam znanego Easy Eighta. Serdecznie zapraszam do oglądania. Znalazłem na niego chwilę czasu w przerwie pomiędzy budowaniem makiet i postanowiłem go właśnie dla Was zrecenzować. Zwłaszcza że zapowiadałem go już myślę ze dwa tygodnie temu. Więc oto jest właśnie ten prześliczny czołg od Cobi. Na początku klasycznie zajmiemy się instrukcją, potem dopiero zaczniemy się zachwycać tym ślicznym modelem. Instrukcja jest standardowa, nie ma tutaj w niej nic niezwykłego. Oczywiście na froncie oprócz naszego modelu razem z figurkami mamy notatkę historyczną. To jest, myślę, fajny dodatek, ponieważ ona wcześniej była tylko i wyłącznie na pudełku, a teraz możemy ją sobie zachować i wyrzucić pudełko, tak, jeżeli nam ono jest niepotrzebne. I oczywiście ten taki symbol Part Printed No Stickers, który oznacza, że w modelu mamy tylko i wyłącznie nadruki. Zajrzyjmy teraz do środka instrukcji. Jeżeli chodzi o konstrukcję tego pojazdu, to on, ona całkowicie się różni od wcześniej tych takich klasycznych konstrukcji tych innych Shermanów. I między innymi też się różni od tych najnowszych, czyli Shermana Firefly, którego recenzowałem dla Was ostatnio, oraz tego Shermana z lądowania w Normandii. Jak już tam w tamtej recenzji bodajże wspominałem, jedyna rzecz, którą te modele mają wspólną, to wydaje mi się mocowanie tylnego pancerza, tylnej tej takiej całej klapy, jeżeli to mogę tak nazwać, właśnie tego, tego całego tyłu. I to jest właściwie praktycznie chyba jedyna wspólna rzecz, jaką mają podobną oczywiście te dwa modele. Reszta według mnie jest po prostu całkowicie inaczej zrobiona i, i zaraz się temu dokładnie wszystkiemu przyjrzymy. Jeżeli chodzi jeszcze o samą konstrukcję, to nie należy ona do najprostszych, więc nie polecam tego modelu dla młodszych. Jeżeli ktoś chce, wiadomo, kupi sobie, ale jeżeli ktoś jest młodszy, to polecam pomoc kogoś starszego. Natomiast każdy taki doświadczony już starszy pan klocków na pewno sobie z tym modelem poradzi i będzie go budować z dużą przyjemnością. Teraz wertuję dla Was całą instrukcję. Jedyną rzecz, na którą bym chciał tylko zwrócić jeszcze uwagę, to tutaj dokładnie chodzi mi oczywiście o to jarzmo.
które jest całkowicie źle zrobione i ja to od razu zaliczam na minus w tym modelu. I to jest właściwie chyba jedyny minus, jaki ja tutaj dostrzegłem. Poza tym wszystko mi się bardzo, bardzo podoba. Zatem za to jarzmo na pewno odejmę jeden punkt, a w dalszym, dalszej części recenzji pokażę też, jak można to jarzmo sobie zmodyfikować. Taką oczywiście moją, moją propozycją. Wiadomo, każdy może tam sobie to zrobić jak chce. Na końcu mamy bardzo przydatną rzecz, czyli spis elementów. Wszystkie klocki tutaj mamy, które znajdziemy w tym zestawie. No i na końcu E, tak, oczywiście chodzi mi znowu o tą kartę do gry bitewnej, która tutaj jest e, nadrukowana w instrukcji. E, ja już o tym wspomniałem bardzo dużo razy, mi się to nie podoba. Wolę, jak ta karta jest jako oddzielny element, no ale no cóż, może po prostu koszty produkcji tej karty są zbyt drogie i komuś się to po prostu nie opłaca. Ja za to nie będę odejmował punktów, ponieważ to jest tylko i wyłącznie moja opinia. W większości pewnie może to w ogóle nie, nie interesować, ale powiem to, żeby, żebyście wiedzieli, że mi się to po prostu nie podoba. Na końcu instrukcji mam oczywiście reklamy innych zestawów, takich jak choćby ten śliczny Kargerat, którego być może kiedyś przyjdzie na niego pora, ale natomiast na pewno w najbliższym czasie pora przyjdzie na amerykańskich spadochroniarzy, ponieważ kupiłem sobie właśnie ostatnio dwie sztuki tego trzypaku i powiem Wam szczerze, według mnie jest to tragedia, <laughs> jeżeli chodzi o wykonanie, ale to nie będziemy teraz uprzedzali faktów. Jeżeli będzie, będziemy go recenzować, to tam się wypowiem, a raczej wypłaczę na jego temat. I oczywiście nowości w postaci tych bardzo fajnych czołgów w skali jeden do czterdziestu ośmiu. Myślę, że przynajmniej jednego, dwa te czołgi sobie też zrecenzujemy. Już mi wpadł w oko z tych, które teraz są najbardziej Tiger jeden. Ewentualnie w przyszłości może Sherman E osiem albo Pantera. Ale póki co już przechodzimy do naszego Shermana E osiem. Tak się nasz model prezentuje po skompletowaniu zgodnie z instrukcją. Może zaczniemy od wymiany tego jarzma, ponieważ ja już nie mogę na, na nie patrzeć. Otóż by po prostu odczepiamy to stare jarzmo, czyli ten taki jednolity element, wyczepiamy z niego lufkę i ja zbudowałem tutaj taki, taki element z kilku klocków, taki dosyć prosty, dzięki któremu możemy sobie tutaj łatwo to jarzmo poprawić. Ja je tutaj teraz przymocuję i tak to się prezentuje. Wiadomo, nie jest to idealne jarzmo do tego czołgu. Myślę, że sporo osób potrafiłoby zrobić lepsze, ale Mi taka modyfikacja w zupełności wystarczy. I pozwólcie, że ten czołg już z tym jarzmem zostanie nam do końca recenzji. Jeszcze zanim zaczniemy się tym czołgiem zachwycać, to jeszcze szybko przyjrzymy się trzem figurkom, które tutaj dostaliśmy razem z tym czołgiem. Figurki są naprawdę bardzo fajne i są trzy. To już naprawdę jest bardzo duży plus. Zestaw co prawda kosztuje te dwieście złotych, ale jednak coś za te dwieście złotych też dostajemy. Przyjrzymy się im po kolei. Od prawej jest oczywiście dowódca bądź jakiś członek załogi tego czołgu. No, nadruk na torsie to jest już klasyka, tutaj nie ma nic wyjątkowego. Natomiast jest pewna zmiana, jeżeli chodzi o nadruk na twarzy, ponieważ to są co prawda te klasyczne takie gogle nadrukowane na twarzy, natomiast ma on troszkę inny wyraz twarzy, ponieważ w tamtych poprzednich główkach, bardzo podobnych do tej, był uśmiech, co mi się po prostu nie, no niezbyt podobało i jest to niezbyt adekwatne do, do dzisiejszych czasów, więc Cobi też postanowiło tą figurkę troszkę przerobić i dać tutaj troszkę inny ten grymas na twarzy. W ręku oczywiście M trzy Grease Gun, smarowniczka i hełm M jeden na głowie. Drugą figurką jest sanitariusz, czy też medyk i jednocześnie kapelan w armii amerykańskiej. Ta figurka, co prawda jedna rzecz mi się w niej nie podoba, a dokładniej jest to wyraz twarzy tej figurki, ponieważ no jest to taki klasyczny uśmieszek, który mi się tutaj niezbyt wpasowuje w pośród tych innych figurek. No, poza tym nie mam do niej żadnych zastrzeżeń. Bardzo ładnie nadrukowany hełm z trzech stron bodajże. Tak, z trzech stron ten hełm jest nadrukowany. Z przodu mamy taki krzyż katolicki, oznaczenie po prostu, że jest to kapelan. Na rękawie jest też ta opaska biała z czerwonym krzyżem, co oznacza, że żołnierz ten jest też właśnie medykiem. No, a w ręku ma taką teczkę z jakimś albo sprzętem, że tak się wyrażę, do udzielania pierwszej pomocy żołnierzom na froncie, bądź na przykład do udzielania sakramentu, sakramentów świętych. Trzecią i ostatnią figurką jest żołnierz, taki klasyczny żołnierz piechoty. No, ta figurka mi się chyba najbardziej podoba z tej trójki, ponieważ ma zarówno powiększony korpus, może ja tutaj wyostrzę troszkę, ma zarówno powiększony korpus, ma bardzo fajny nadruk na twarzy, jeden moim zdaniem z lepszych, które teraz są dostępne, i dodatkowo ma też w mojej kolekcji przynajmniej nowość w postaci bardzo ładnej, pomniejszonej M jeden, M jeden Carbine. Na hełmie, na głowie oczywiście hełm M jeden.
To tyle, jeżeli chodzi o figurki. Teraz już będziemy się zachwycać tym prześlicznym czołgiem, moim zdaniem jednym z ładniejszych w ofercie Cobi. I oczywiście każdemu polecam sobie go zakupić, tak? Zwłaszcza, że należy się śpieszyć, bo na stronie Cobi już są to teraz sprzedawane, pewnie są już ostatnie sztuki, więc radzę się pośpieszyć. A my teraz już przechodzimy do oglądania tego cuda. Z przodu mamy... A, warto jeszcze wspomnieć na samym początku, że model ma po prostu fenomenalną ilość detali, co jest dość nietypowe na, jak dla modeli Cobi. Porównując na przykład, pod koniec zresztą zrobimy sobie właśnie porównanie do Shermana Firefly, oczywiście tego z najnowszej serii, tego właśnie najnowszego wydania, to zobaczycie po prostu, jaka jest ogromna różnica w poziomie detali. A teraz sobie już go oglądniemy. Mamy przód, z przodu mamy oczywiście bardzo fajnie, bardzo fajnie skontowaną tą właśnie charakterystyczną przednią płytę, na której mamy masę detali. Te detale są, no, że tak powiem, zgodne z tym, co działo się jakby, co robiły prawdziwe załogi tego typu czołgów. Czyli mamy tutaj na przedniej płycie masę różnych części zamiennych, różnych takich dodatkowych elementów, typu właśnie jakaś tutaj belka drewniana, koło zapasowe, ogniwa gąsienic. Tego typu właśnie elementy były przyczepiane zarówno z przodu pancerza, jak i na wieży, czy też po bokach, po to, żeby wzmocnić odporność tego typu czołgów na ostrzał z broni przeciwpancernej, ponieważ czołgi niemieckie ówczesne, które walczyły z tego typu pojazdami, że tak powiem, przy trafieniu w takiego Shermana robiły z niego durszlak w cudzysłowiu, więc po prostu zawsze tego typu dopancerzenie w jakikolwiek sposób mogło wzmocnić, czy też zwiększyć szanse na przeżycie załogi. Z dodatkowych detali mamy też tutaj dwie latarnie przednie, które są zresztą bardzo fajnie tam w środku zamocowane. Jarzmo karabinu maszynowego, K M też jest już nowy, poprawiony, jest troszkę mniejszy w tej takiej dalej charakterystycznej obsadzie i bardzo ciekawy detal w postaci takiej po prostu podpórki transportowej. Jej może nie będę teraz rozkładał, ale można ją sobie rozłożyć i oprzeć na niej armatę. Bardzo fajny detal, jak najbardziej na duży plus. A u dołu mamy tutaj jeszcze dwa zaczepy holownicze i osłony przekładni.
Teraz przejdziemy sobie na bok. Zaczniemy może od tego, co mi się chyba najbardziej podoba w tym pojeździe, a mianowicie układu zawieszenia. Układ zawieszenia to jest po prostu majstersztyk. Ja po prostu nie dowierzam, jak mi się to wszystko tutaj idealnie spasowało. Te wszystkie takie charakterystyczne wózki jezdne w tym układzie H V S S, bodajże ze wzmocnionymi resorami, miał właśnie tego typu czołg M cztery A trzy E osiem, w przeciwieństwie do takich klasycznych Shermanów M cztery A jeden, które miały takie pełne wózki jezdne. Po prostu te wózki chyba były odlewane zresztą z jednego jakby jednoelementowe, że tak się wyrażę. Naprawdę z drobnych elementów jest tutaj wszystko super ukształtowane. Jeżeli chodzi o górną część tego bocznego pancerza, to mamy tutaj kolejny świetny detal, czyli takie charakterystyczne balki drewniane. Takie balki miał choćby chyba, nie, nie, o ile, o ile się nie mylę, miał chyba właśnie ten Sherman E osiem z tego filmu Furia. Ja do końca nie wiem, bazuję tylko na wypowiedziach innych fanów z Facebooka, z grupy Cobi Fans, ponieważ ja tego filmu nie oglądałem, więc jeżeli nie, do, nie, nie wypatrzę jakichś konkretnych, bardzo szczegółowych nawiązań do tego pojazdu właśnie z tego filmu, to nie gańcie mnie za to, ponieważ ja tego filmu nie oglądałem, więc mam prawo tego nie wiedzieć, tak? Ale te belki są wprost świetnie zrobione. Mamy tu też wykorzystane w bardzo fajny sposób te takie opaski, czy też pasy do, dla figurek, do noszenia karabinów. Mamy w, w, użyte je w taki sposób, że one nam tutaj całą tą, całą tą konstrukcję oplatają i nawet w tą dziurę taką na karabin, że tak się wyrażę, mamy jeszcze wsadzoną jedną beleczkę, więc naprawdę jest to na duży, duży plus. I obok mamy jeszcze na zaczepie zamocowany młotek. Teraz przejdziemy sobie na tył. Zaczniemy tutaj od samego końca. Mamy oczywiście fajnie zrobione błotniczki. Taki nadruk tutaj na trzech klockach on jest chyba. W postaci takiego, takich otworów wentylacyjnych z silnika, coś tego typu. Z tyłu tutaj mamy poupychane jakieś skrzynki dodatkowe, jakieś dodatkowe wyposażenie. Tutaj mamy tylne światła czerwone, też bardzo fajnie zamocowane. I jest to zrobione zdecydowanie lepiej niż w Shermanie Firefly, gdzie mieliśmy chyba tylko takie zaznaczone, po prostu takie groszki czerwone wetknięte po prostu w, w tą, dol-, w tą tylną płytę, więc tutaj wygląda to zdecydowanie lepiej. Dodatkowo mamy tu jeszcze worek z piaskiem oraz oczywiście rewelacyjny odwzorowany silnik. Otwieraną mamy oczywiście tutaj klapę silnika i możemy tutaj sobie właśnie zajrzeć do środka. Bardzo fajnie silnik zrobiony za pomocą drobnych elementów i, i klocków z nadrukami. Wygląda to moim zdaniem chyba nawet jeszcze lepiej niż w Shermanie Firefly. Z drugiego boku mamy tak samo, tylko tutaj mamy wolny zaczepik, możemy tutaj sobie przyczepić coś innego, jakąś na przykład łopatę czy kilof, coś tego typu. No i oczywiście te belki drewniane. Teraz przejdziemy tutaj sobie bardziej na górę. Jeszcze przed tym, zanim zobaczymy sobie wieżę, która chyba jest najlepszym elementem tego zestawu. Zobaczymy jeszcze sobie te dwa po prostu właziki, które zostały tutaj. Ja nie rozumiem po prostu, jak to się spasowało po prostu na ułamkach milimetrów. Dosłownie po prostu przed tą wieżą te, te włazy ledwo co da się otworzyć, więc naprawdę to jest duży, duży plus. Naprawdę świetnie to wygląda. Yy, przy czym oczywiście ja tej oczywiście bardzo gratuluję, że nie dość, że same te, sobie te włazy udało się odwzorować, to one się jeszcze otwierają, więc naprawdę szacun dla firmy Cobi za takie fajne detale. Teraz oglądniemy sobie wieżę. Wieża naprawdę rewelacyjnie ukształtowana. Mamy tutaj całą masę takich drobniutkich skosików. Podkreślam, że model też jest rewelacyjnym źródłem części zielonych. Naprawdę jest tutaj masa nowych elementów. Jeżeli ktoś do tej pory miał jakieś stare zestawy, z których nie dało się za dużo takich klocków pozyskać, to w tym modelu znajdzie się ich cała masa. Zerkniemy sobie teraz tutaj na tą wieżę. Mamy po jednym i po drugim boku zamocowane dwa worki z piaskiem. Na takim małym tej skosiku mamy jeszcze nadruk gwiazdy amerykańskiej i przez całą tej szerokość dookoła wieży ciągnie się taki, taki pręcik gumowy, na którym zamocowane są hełmy. Powiem Wam szczerze, to jest po prostu chyba najfajniejszy detal w tym modelu. Tutaj co prawda powinny być jeszcze dwa hełmy, natomiast ja je odczepiłem, ponieważ potrzebowałem ich do figurek. Ale tam po drugiej stronie też powinien być właśnie taki gładki hełm i jeden hełm z siateczką. Także to naprawdę prezentuje się po prostu genialnie. Teraz zerkniemy sobie na górę wieży. Na górze mamy dwa karabiny maszynowe. Jeden to jest bodajże ten, to jest ten taki wielkokalibrowy przeciwlotniczy, tam bodajże dwanaście przecinek siedem milimetra, a ten to jest chyba ten mniejszego kalibru, ten Browning M dwa.
Nie pamiętam, co to tam był za kaliber, siedem i siedem chyba, albo coś tego typu, ale raczej nie. Nie pamiętam dokładnie, jaki to był kaliber, ale na pewno to jest ten lżejszy, ten karabin maszynowy. Mamy tutaj oczywiście dwa włazy. Właz chyba ładowniczego i dowódcy. Właz ten dowódcy taki większy jest otwierany, gdzieś sobie możemy włożyć figurkę. No i dodatkowo mamy tu jeszcze taką czarną antenkę i takie właśnie klocki małe. To mogą być na przykład peryskopy. No i oczywiście to takie moje poprawione jarzmo. No cóż, myślę, że to będzie już chyba na tyle, jeżeli chodzi o omawianie i prezentację tego modelu. Teraz jeszcze szybko o obiecane porównanie i zakończymy sobie ten film. A teraz obiecane na koniec porównanie. Oczywiście tutaj po prawej stronie mamy Shermana Firefly z polskiej pierwszej dywizji pancernej generała Maczka, a po lewej mamy Shermana Easy osiem. No i powiem Wam szczerze, Wam zostawiam ocenę tych dwóch modeli. Według mnie to jest naprawdę niebo a ziemia, jeżeli chodzi o poziom detali. I możecie też zobaczyć sobie różnicę, jeżeli chodzi o wykonanie podwozia. O tym mówiłem właśnie, że w tych Shermanach takich klasycznych, że tak powiem, M cztery A jeden, te wózki wyglądały właśnie w ten sposób. Były to takie, można to nazwać takimi jednolitymi odlewami. Natomiast tutaj ten taki wóz, te wózki jezdne w E osiem były bardziej takie wyglądające na zrobione z wielu części. Także to tak w taki sposób się prezentuje. Teraz przejdziemy do szybkiego podsumowania. A więc podsumowanie. Co ja Wam mogę powiedzieć na temat tego modelu? On jest po prostu prześliczny, on jest po prostu prześliczny, świetnie zrobiony, masa detali, odwzorowanie też jest na bardzo wysokim poziomie. Figurki też zaliczam jak najbardziej na duży plus. Jedyny minus, jaki tutaj znalazłem, nie licząc tam już te takich niuansów typu karta do gry bitewnej albo taki niefajny wyraz twarzy tego medyka, to do wad zaliczam większych tylko to nieudane jarzmo, które zdecydowanie powinno być poprawione. Poza tym wszystko oceniam na jak najbardziej duży plus i każdemu polecam jeszcze się szybko załapać na zakup tego modelu, oczywiście jeżeli ktoś jeszcze go nie ma, ponieważ sprzedawane są już teraz, domyślam się, ostatnie sztuki. Zatem warto się śpieszyć i warto go zakupić. Ostateczna ocena to będzie dziewięć na dziesięć punktów i moja serdeczna rekomendacja na koniec. W tej recenzji będzie to już wszystko. Następnym razem widzimy się w recenzji trzypaku amerykańskich spadochroniarzy. Zatem serdecznie dziękuję za oglądanie i żegnam się z Wami. Cześć!